Witam w kolejnym odcinku Kronik z Buraczkowa. Aktualnie znajdujemy się w szopie. Szopa wygląda tak. Jestem tutaj, ponieważ obiecałem yy, stream z rąbania drewna. Aczkolwiek jestem już w trakcie rąbania drewna, gdyż nie mogłem znaleźć dobrego miejsca, gdzie mógłbym zaczepić telefon. Dlatego stworzyłem to. Wygląda jak gówno, ale działa. Można wsadzić telefon. Kurwa. Czekajcie. Tego nie przemyślałem. Czy stąd będzie widać? Chyba tak. No więc przystępując do rąbania drewna, trzeba pamiętać o pewnej ważnej rzeczy. Trzeba mieć siekierę przede wszystkim. Oto siekiera marki Fiskars. Siedemnastka. Bardzo sobie cenię. Najlepsza siekiera, jaką kiedykolwiek miałem. Przedtem miałem tą, ale jak widać nastąpiła perforacja. No więc przeprowadzając rąbanie drewna, trzeba wybrać drewno. Mam nadzieję, że to drewno nie poleci na telefon. Ustawiamy się w pozycji, bierzemy zamach i po drewnie. Drewno trzeba doprowadzić do odpowiedniego rozmiaru. Oto odpowiedni rozmiar. Klocek numer dwa. Taki sobie. Trzeba jeszcze raz. I druga część klocka numer dwa. Zrobione. Oto trzeci i ostatni klocek. Zrobione.
No niestety. Wpadłem na pomysł tego przyrządu do przytrzymywania telefonu dopiero pod koniec rąbania drewna, także za wiele tego rąbania drewna nie pokażę. Ale to, co widzieliście, to warto. Mam taki fajny futerał dla mojego Fiskarsa, który się zamyka nawet. Teraz można dać dzieciom. No więc to koniec naszego drugiego odcinka. Właściwie trzeciego, jeśli weźmiemy pod uwagę zerowy. I do zobaczenia w następnym. Kurwa. Muszę zdjąć rękawiczki. Nara.